Nauka i sztuka na swój sposób każda zachwyca się światem od różnej e, strony. Stanisław Czachorowski. Jestem hydrobiologiem i entomologiem, pracuję w Katedrze Ekologii i Ochrony Środowiska na Wydziale Biologii i Biotechnologii Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Na co dzień badam ekosystemy wodne, jeziorne, związane z monitoringiem, z różnorodnością biologiczną, ze zmianami tej różnorodności biologicznej, a hobbystycznie maluję stare butelki wyrzucone, nikomu niepotrzebne, stare dachówki lub polne kamienie. Próbuję w ten sposób poprzez dodanie troszeczkę farby i kształtów przywrócić im znaczenie, istotność, bo nie ma ani rzeczy, ani ludzi niepotrzebnych, może tylko są niedostrzeżeni. Przy okazji wykorzystuję te malowanie hobbystyczne, relaksacyjne na butelkach i starych dachówkach jako forma opowiedzenia o lokalnej różnorodności biologicznej, tak żeby wiedzieć, czy opowiedzieć o tym, co żyje wokół nas i jak się zachowuje. Lubię zajęcia ze studentami i poszukuję nowych form, bo świat się zmienia, zarówno w sensie przyrodniczym, to co widzę jako ekolog, jak również w sensie kulturowym i sposobach komunikacji, co widzę jako człowiek żyjący w dwudziestym pierwszym wieku, w czasach trzeciej rewolucji technologicznej. Dawne formy dydaktyczne wydają się już w oświacie niewystarczające. Nie dlatego, że były wymyślone kiepsko, tylko dlatego, że zmienił się świat i ludzie, jak również sposoby nasze komunikacji. Odkrywanie nowych metod dydaktycznych, nowych form dydaktycznych jest tak samo fascynujące jak odkrywanie nowych ekosystemów, opisywanie nowych gatunków. Jest to coś nowego, świat do odkrycia. Dlatego próbuję robić to ze studentami i bardziej skupiam się na tworzeniu środowiska edukacyjnego niż wymyślaniu programów. Ot chociażby te nowe formy komunikacji z malowaniem czy z wykorzystaniem internetu. Jestem osobą kreatywną, dużo mam pomysłów, może dlatego, że maluję albo sztuka nie jest mi, nie jest czymś obcym i niechcianym. Jestem, lubię podejmować wyzwania, dlatego zachęcam i do wspólnego dialogu, bo w dialogu rodzą się zupełnie nowe wartości, nowe rzeczy, nowe pomysły, w taki sposób się myśli, jak również do nowych pomysłów edukacyjnych czy naukowych. Razem możemy wspólnie odkrywać nowe rzeczy i cieszyć się tym, że coś nowego powstaje. Zapraszam do współpracy.